Cześć, witam Was. Ja jestem Wit. I pokażę Wam parę rzeczy, które udało mi się zrobić. Pierwszą rzeczą to będzie film, który trzeba było zrobić. Ten film mniej więcej będzie tego klimatu, który tutaj teraz widzicie. Dotyczy Bartka. Bartek to był mój kolega. Był, bo już niestety nie żyje. Chodził ze mną do szkoły i pewnej soboty zrobił pokaz. Zrobił slideshow przy użyciu dwóch rzutników, w których jednocześnie szła projekcja. Rzutniki analogowe, nie multimedialne. Przysłaniając raz jedną ręką, raz drugą, powodował, że obrazy na siebie wchodzą. To zobaczycie, jest trochę w niskiej rozdzielczości, ale to nie o to mi chodziło. Chodzi mi o ekspresję obrazu, niekoniecznie. Chodzi mi o pamięć. Pamięć człowieka, czyli Bartka, o którym mowa, Bartłomiej Kwater. Kwater miał na nazwisko. Chciałem to zrobić, żeby uwiecznić jego w mojej pamięci. I teraz wy zobaczycie, co chłopak zrobił. Teraz leży podobnie jak ja teraz. Jakość jest niska, ale jak mówiłem, nie o to chodzi. Chodzi o wrażenie, odczucie, chociaż po trochu. To, co myśmy czuli, dowiadując się 2 dni później, że Bartek nie żyje. Został zasztyletowany w Łodzi, gdzieś w ciemnej uliczce. Szczegółów nie udzielono. Nie powiedziano nam, co się stało do końca. I to tyle.